Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy z kolegą tutaj. Proszę się przywitać.
Nie. Michał. Michał, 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 Michał.
No, z tej strony Michał, a ze mną jest Michał. Przywitaj się.
I jest, no Michał, Michał i tam jest.
No to tutaj właśnie ze mną jest kolega w aucie i będziemy się rozpędzać gazem do jakiejś wysokiej prędkości. Jeszcze z tyle i zobaczymy, czy rozwija prędkość. No, rozwija. Jak z 370 by rozwinęło na spokojnie, chyba tam ponad było, ale jak jeszcze przywaliłem pod koniec gazem do 387 chyba było, to już nie chciało rozwijać, ale to nie wiadomo, bo tu mało, mało miejsca było, więc zostawię to tak pomiędzy. Dobra, następnym autem będzie Javelin.
Ulala.
Siadać, proszę.
A mogę ja dać swój kolor teraz?
Swój kolor? No możesz.
Patrz, jak się błyszczy pięknie.
Ty czemu chcesz się ze mną wymienić? Dobra, kolego, to startujemy. Javelinem spróbuję do 300, albo no jest 320. Leci dalej, leci. I 360 jest. 370. Cześć, 377. Osiągnął i się dalej rozpędzał. Więc też dobry.
Nie, ładny ten Javelin.
Dobry, dobry. No Javelin jest bardzo ładnym akurat autem. Nie wiem, czy nie najładniejszy w grze.
Też.
Nie, to ja teraz biorę Molten. Siadaj.
U, ja tego nie mam.
Co on chce się tak ze mną wymieniać, ten kolega? Ale nie wiem. No właśnie. Więc zaczynamy kolejną. Ale on ma fajny gaz. O! Został kolega w tyle.
Ajaj. Gonię cię.
Ale Molten mniej niż 300. Molten nie da rady 300.
Ale ten jest cipką.
No. Niestety Molten nawet 300 nie rozwija. Tak. Dobra. Zaczynamy jazdę. Patrz. Da rady 300? No, daje rady 300. 311 nie. Tak pomiędzy. 308? Ta, 300, nie, 307, 308 jest maksymalna prędkość chyba, ale niestety na trade'ach jest za mała wyspa, żeby to przetestować.
Tam robią drugi kawałek, ale im się chyba nie chce tego robić.
Ta.
Frajerzy.
Dobra, wsiadaj teraz do czegoś fajnego. Aż tu zrespił.
Do mnie, do Helki. Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Wsiadaj do mnie. A to kto tak śpiewał? Dobra.
O, taki kolor. Taki kolor pana pana.
Wsiadaj pana, pana.
To podobno jest najszybsze.
To podobno jest najszybszym autem w grze, więc testujemy.
Ale ja tym nie lubię strasznie jeździć, bo tym się po prostu nie da jeździć w tej grze. Lecę do 400. 400 jedzie szybciej. No. No, aktualnie też jest najszybsze. Apartuar, wsiadaj. Apertur. Apartuar, jak to Kamil kiedyś tak powiedział na odcinku.
Artuar?
Dobra. Jedziemy apartuarem. Za cały gaz wyciągnę z nim. Albo nie, bo... A, apartuar jest słabszy od Moltena. A on chyba kosztował milion, co nie?
Nie wiem.
Nie wiem, trzeba zobaczyć, bo chyba nagrywałeś recenzję tego auta. O rany boskie! No i proszę. Major jest poza mapą.
Michaelko wpadł pod mapkę.
Major też. Tak się kończy jazda apartuar.
Nie umie siedzieć. Nie umie siedzieć.
Apartuer. Aparturę.
Ty, bo tu jest woda, tu jest woda.
Carbonara. Czekaj, bo...
Trzeba się zresetować.
Naprawię się? O Boże. Przyjdź tu i... Co tu się stało? Ja to na odcinku pokażę, ale takiego czegoś jeszcze nie miałem. Aha. Ej, czaisz to, że ten? Idziesz tu?
Nie.
To wejdź na tym, niech widz wejdzie. Tutaj widz stoi.
Oko nie chce. Michaelko już idzie.
Wiesz, że ja mam zablokowaną prędkość na 138?
W sensie?
No mam, teraz piszę, jakbym jechał 138 mph.
3, 2, 1.
Ile to jedzie około?
Kurwa to...
Szybkie to? O, ale jesteś nobem.
Kurwa. O, wysiłem się.
Ale jesteś nobem, nie umiesz jeździć.
300 coś.
Ale...
Czekaj, wrócimy się. Wrócimy się i ci powiem.
No. Zwrastało czy zmalało?
320 było.
A malało czy wrosło?
Czekaj. 301. 325 i się nie... 324.
Maleje. Ale więcej niż 300.
323. Bo jak jest 300, to powiększa się, no to gdzieś tak 320, 300 coś.
O rany.
400 koni wyjeżdża ze stajni.
Aha.
Ty. O.
<laughs> Dobra.
Dobra, 3, 2, 1. No to pojedzie na spokojnie. Sporo. O kurwa.
Eee! <laughs> No na takich testach chyba będzie trzeba obniżać zawieszenie. Jej to daj do 400.
No 360 ma.
Dalej?
4, 370, 370, 380, a 387, ale nie wiem, czy nie zmalało. Ale to się spowolni co najwyżej.
To będzie sprytne oko waru. Nam tutaj wytnie wszystko i zobaczy. Jedź. W ogóle ja se też przy okazji zrobiłem tutaj gadanie i mogę w Roblox gadać z kolegą. Dzień dobry. Słychać mnie dobrze?
Nie.
Aha.
300, 330.
Zwalnia?
No, zwalnia.
Zwalnia, co nie?
No, 320.
Ty, to patrz, płacisz za auto 2,5 miliona.
Jeszcze raz chcesz to wytestować w drugą stronę, bo mi się wydaje, że do 300 to rozpędzę i ten. Czekaj, sprawdźmy jeszcze raz.
Zwalnia czy przyspiesza?
300, 312? 300, 312 chyba.
Wyniki, które były tutaj na odcinku, sprawdzimy i wytestuję. No jakby porównam je do tego, co jest na stronkach tam na jakiejś Wikipedii czy coś, ile to maksymalnie jedzie. I zobaczymy, o ile się pierdolnęliśmy w wynikach. No i widać jak się robi prawdziwe wyścigi, a nie. Będziemy jechać jak Kamil Kamil, kurwa, trasą od Mendiego.
Dzień dobry, panie widz. Dzień dobry, panie widzu.
Pan widz. Ale
Nie. Chodź tu.
nie, jednak lepszym pomysłem powiem ci tak, będzie jechać trasą Mendiego, która już jest i tak krzywa, bo pozmieniali mapę i już nie da się nią jeździć od 3 lat, co nie?
Znaczy tak, tak.
Tak, tak. No dobra, no to co?
Tak, tak.
Koledzy, fajnie się jechało, ale ja będę uciekał, więc nara!